Namiot na dachu samochodu. Kto to w ogóle wymyślił i po co to komu? No mianowicie, ja kiedy byłem na wycieczce przez cztery tygodnie we Włoszech, czy tam w zasadzie pięć, i codziennie rano i wieczorem musiałem rozkładać i składać taki, wiecie, zwykły namiot na tyczki, pompować materac dmuchany, no to miałem po prostu dosyć. I zobaczyłem, że obok na kempingu facet rozkłada taki namiot po prostu no, w trzydzieści sekund i zamarzyłem po prostu, żeby coś takiego mieć. Kiedy wróciłem do Polski, zacząłem sobie przeglądać oferty jakby tych namiotów dostępnych w Polsce i było ich bardzo mało. To było dziewięć lat temu i w Polsce albo były horrendalnie drogie namioty takie skorupowe z twardym dachem jak nasz, albo były za krótkie. Miały po prostu maksymalnie dwa metry, a wiadomo, jeszcze poduszka, tu gdzieś stopa czy coś. I ja mając sto dziewięćdziesiąt dwa metry, <laughs> centymetry, sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, no nie mieściłbym się za bardzo w takim namiocie, dlatego postanowiłem, że zbuduję sobie taki namiot sam. E, I osiem lat temu powstał właśnie w garażu taki wytwór właśnie mojej tutaj modelarskiej duszy i przez te osiem lat dużo się zmieniło i dlatego powstał właśnie ten materiał, który sobie zaraz zobaczycie, w którym pokażę Wam, co się sprawdziło, co zmodyfikowaliśmy, co, z czego jesteśmy najbardziej zadowoleni i jak to wszystko wygląda. Chodźcie. Podstawę do budowy tego namiotu dla mnie stanowił boks dachowy, taki wiecie, na narty po prostu bardzo długi i wąski. I żeby powiększyć jakby jego przestrzeń, to rozciąłem go wzdłuż, poszerzyłem, środek wypełniłem takim, e, taką płytą P C W, czyli to jest spienione P C V, zalaminowałem, wzmocniłem włóknem szklanym, a w środek, co najważniejsze, jako konstrukcję nośną, została wyspawana aluminiowa rama. Ona jest no, bardzo gruba, moim zdaniem mocno przewymiarowana, więc nośność tego namiotu na pewno jest bardzo duża, ale z drugiej strony też na pewno się nie załamie pod ciężarem ludzi, którzy tam nocują. Mm, materiał e, chyba jest taką rzeczą, która najgorzej się zestarzała. Zaczęło być widać w pewnym momencie e, światło przez ten, e, przez ten materiał. On nie wiem, czy się wytarł, czy, czy, czy rozciągnął. W każdym razie no, zrobił się taki brzydki, e, w niektórych miejscach się poprzecierał i gdybyśmy chcieli z niego korzystać jakby dłużej, to myślę, że ten fartuch, ten materiał trzeba byłoby wymienić. E, ludzie też często mnie pytali w internecie, skąd wziąłem ten, ten materiał, co to jest. E, słuchajcie, to jest po prostu zwykły materiał namiotowy, który gdzieś trafiłem na Allegro. Nie miałem pojęcia wtedy za bardzo, że są różne materiały. Teraz prawdopodobnie bym szukał takiego, takiej tkaniny Wiecie, jak jest do szycia przedsionków na przykład do przyczep e, kempingowych, to myślę, że coś takiego dłużej by posłużyło. No ale działa, no przez te osiem lat tutaj jakiejś poważnej awarii nie było, a nawet gdyby ten materiał zaczął przeciekać, co nie, no to i tak spłynie jakby do środka tej, tej, tej wanny i tam są otwory, które po prostu odprowadzą tą wodę na zewnątrz. Materac nie dotyka tego materiału, także nawet jeżeli jest bardzo ulewny deszcz, to do środka nam nie pada, ale co jest istotne, przy mega silnym wietrze, kiedy wiatr zacina tak jak dzisiaj i pada deszcz, to po prostu woda przesiąka jakby przez ten materiał, przez te szczeliny w tym, w tej tkaninie i troszeczkę takiej, mm, takiej jakby mgiełki do środka się przedostaje. Także to jest, to jest wada, ale no nie wiem, no przez te osiem lat zdarzyło nam się tak dwie noce spędzić z takim lekkim, orzeźwiającym, e, orzeźwiającą bryzą i zazwyczaj to w nogach się dzieje, także, także nie na twarz i zazwyczaj to w nogach przecieka. Sam namiot był budowany w mojej ówczesnej pracowni, która była po prostu zwykłym garażem, e, więc nie miałem jakiegoś super, super miejsca, żeby robić tak duży projekt. Em, I wszystko robiłem jakby własnymi siłami. Jeżeli chodzi o szycie tego materiału, pomagała mi mm, mama mojej ówczesnej dziewczyny, która e, była krawcową. E, no i to wymagało bardzo dużo pracy, naprawdę. Uszycie tej tkaniny to była, to była naprawdę duża część jakby konstrukcji tego namiotu. Em, I co? No i robiłem go półtora miesiąca, e, ale wiecie, takiej pracy po prostu od rana do wieczora. Drabinkę mamy zwykłą, e, kupioną gdzieś e, po prostu przez internet, taką teleskopową, a wcześniej w ogóle, to było widać pewnie jeszcze na tym nagraniu e, pierwszym, była taka drabinka, wiecie, taka domowa, czerwona, aluminiowa, na której, e, e, którą od e, mo-, mojego przyjaciela e, Adriana Koncy wtedy pożyczyłem i w zasadzie e, no już służyła przez parę lat, no ale jak mieliśmy już terenówkę, no to już jest na tyle wysoka, że no trzeba było jakąś większą drabinę dać. Mm. No i tutaj są takie e, paski, które jakby w teorii można zwinąć to wszystko i podnieść. One są troszkę za krótkie, to można byłoby doszyć nieco dłuższe, ale w miarę to, w miarę to jakoś działa. I jak jesteśmy już tutaj, na tej wysokości, no to pokażę wam, e, pokażę wam materac. E, W materacu jakby się za dużo nie zmieniło od, od początku. To jest ten sam materac sto trzydzieści centymetrów szerokości, bo sam cały, cały namiot ma sto czterdzieści. E, I, e, i tam jest pianka z kokosem. I pokażę wam tu tutaj, jak wygląda, Jak wygląda w środku. Mm, oczywiście mamy prześcieradełko e, i to, co najważniejsze, to mm, pod spód jest dodana taka mata wentylacyjna. To się bardzo przydaje z tego względu, że e, po prostu namiot, e, znaczy nie namiot, ale materac musi oddychać, czyli e, w momencie jak się leży na nim, to od spodu zbiera się kondensat, zwłaszcza w chłodne e, wieczory, kiedy różnica temperatur jest duża, od spodu jest zimno, a od góry e, człowiek grzeje swoim ciałem, no to zbiera się kondensat i po prostu był mokry ten materac od spodu. A dodanie tej e, maty antykondensacyjnej rozwiązało ten problem. Co więcej, dołożyliśmy też chyba najlepszą modyfikację, e, jaką mogliśmy zrobić w tym namiocie. Z tego względu, że coraz bardziej chcieliśmy wydłużać e, jakby czas, kiedy korzystamy z tego namiotu, w sensie, żeby sezon był jak najdłuższy. No i po prostu było zimno. Oczywiście rozwiązaniem jest Webasto. Ono ma też swoje minusy, e, hałasuje, no czuć, że jest włączone, bo to taki charakterystyczny zapach parafinki się unosi wokół biwaku. No i trzeba jeszcze ogarniać tą rurę, nie? Że gdzieś ją trzeba tutaj pociągnąć do namiotu, przez drabinkę jakoś przymocować. Ona czasami wypadnie, spadnie na ziemię, więc jest to kłopotliwe. No i ogólnie trzeba to rozłożyć. No jeżeli ktoś nie ma na stałe tego zamontowanego, no to za każdym razem trzeba to rozkładać. A u nas jest coś takiego, e, co się nazywa, słuchajcie, grzaniem materaca. I nad głowami mamy właśnie ten system e, grzania. To się uruchamia w ten sposób i tutaj sobie ustawiamy temperaturę. No piątka to jest takie grzanie na maksa, to jest bardzo mocne, ale tak naprawdę wystarczy. Ja zawsze sobie ustawiam pięć, tak żeby zagrzać po samym wejściu, a później przełączam na jedynkę, żeby tak mnie grzało później przez, przez całą noc i bardzo fajnie się to sprawdza. Jest to super wygodne. Tutaj Wam jeszcze mogę pokazać, tak wygląda przyłącze do tych mat grzewczych. No niestety nie mogę Wam pokazać, jak one są um, zamontowane w środku, no bo musiałbym otwierać cały ten, ten materac. No musicie mi uwierzyć po prostu e, na słowo, że każdy jakby e, tutaj e, śpiący w tym namiocie ma jedną matę pod mm, jakby plecy, pod nerki, a drugą matę w nogach. Drugi włącznik to jest oświetlenie jakby zewnętrzne, które też mamy zrobione w taki sposób, że jeżeli jesteśmy w namiocie i coś tutaj się zaczyna dziać niepokojącego na zewnątrz, to jesteśmy w stanie rozpalić sobie L E D dookoła namiotu, które są tam zainstalowane, po to, żeby właśnie zorientować się w, zorientować się w sytuacji. I co dalej? Jeżeli chodzi o podsufitkę, ona też została zmieniona, bo wcześniej była jakby tak po prostu taka zwykła gąbka przyklejona, a w tej chwili mamy tutaj taką e, matę do wytłumienia z e, która nam została jakby z tłumienia z samochodu. Mm, jest to Bitmat, to nawet zresztą tutaj jest napisane. E, no to też jest zamontowane po to, żeby kondensat nie zbierał się na suficie. E, no i to w sumie się sprawdza, ładnie to wygląda. No nie jest idealnie, są takie miejsca, widać e, cięcia, ale, mm, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni z tego efektu. Tutaj mamy jeszcze takie światełka, e, trzy punkty mm, świetlne. To było drukowane na drukarce trzy D z takim ładnym kloszem, ale okazało się, że ten klosz zabiera jednak za dużo, za dużo światła. Mogę wam włączyć jeszcze to światełko, pokażę. Tu jest właśnie dimerek, że można sobie ustawić jakby jasność świecenia. No i mamy, mamy jasno tutaj jak w dzień w zasadzie, jeżeli chcemy sobie czegoś poszukać, a jak chcemy zrobić klimat, no to możemy to ściemnić i mieć takie delikatne tylko światełko. Tutaj mamy od samego początku taką kieszonkę i super się sprawdza. Tu jest ładowarka z czterema gniazdami U S B i wszystkie przewody do ładowania naszych tutaj rzeczy, które sobie wkładamy na noc, urządzeń elektronicznych. I tu jest jeszcze taka bardzo fajna modyfikacja, znaczy modyfikacja, no, no w zasadzie tak, jest to nasza szafa. Po jednej i po drugiej stronie mamy takie sznurki, na których, słuchajcie, wieszamy sobie po prostu ubrania, że jak wejdziemy tutaj, to odkładamy sobie tutaj wszystkie ciuchy. Tutaj jeszcze jest jeden taki sznurek jakby na środku, mm, tego jakby nad głowami naszymi i tutaj wieszamy sobie tablet, jeżeli w nocy chcemy, jeżeli w nocy chcemy sobie coś pooglądać albo na dworze pada jakiś Netflix czy coś, to wieszamy sobie tablet i mamy wieczór filmowy. No i w zasadzie tyle, no co tutaj jest więcej. Tu mamy takie okna trójkątne, które możemy sobie uchylać. Z tej strony mogę wam to pokazać, bo tutaj mamy taką jedną połę podniesioną, tę zewnętrzną, więc to możemy sobie otworzyć i jest tutaj moskitiera, e, więc przewiew możemy mieć no bardzo duży. Jak się otworzy z jednej i z drugiej strony, to nawet w upalny dzień tutaj jest tak jak na zewnątrz, powietrza w opór. E, no i mamy tutaj jeszcze taki system, którego wam w sumie nie będę pokazywał, e, taki system bezpieczeństwa, który, który nas chroni przed złymi ludźmi. Mianowicie mamy zainstalowany tutaj czujnik gazu usypiającego, bo niestety, ale słyszeliśmy o takich przypadkach w kamperach i w przyczepach to się zdarza, że ludziom po prostu wpuszczają taki gaz usypiający, zasypiają na kilka godzin, takim, w zasadzie wpadają w taki letarg, że niby wiedzą, co się dzieje, ale nie są w stanie się ruszyć, podobno, podobno straszne przeżycie. No i ci źli ludzie w tym momencie okradają naszych nieszczęśników ze wszystkich dóbr, jakie mają w samochodzie, w kamperze czy w tej wspomnianej wcześniej przyczepie. My, żeby się przed tym ustrzec, mamy właśnie taki czujnik z Allegro za chyba dwieście złotych.
I właśnie aktywujemy go za każdym razem, kiedy idziemy spać w jakimś takim miejscu, w którym no nie czujemy się super bezpiecznie. Ale ktoś zaczął nam się kręcić wokół tego namiotu i kiedy ja otworzyłem właśnie te drzwi wejściowe, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, to moim oczom ukazała się nieprzenikniona czerń, więc po prostu nic nie widziałem. I to oświetlenie na pewno warto mieć. No trochę na pewno można by to wykonać lepiej, bo ja to uszczelniłem silikonem, co zresztą teraz po latach już nie wygląda tak ładnie, bo ten silikon się ubrudził, więc pewnie trzeba by to zrobić jakiś, w jakiś inny sposób, no ale wiecie, jak to jest. No to jest po prostu konstrukcja modelarska, <laughs> wszystko jest zrobione po raz pierwszy, także no nie zawsze byłem pewny, czy materiały, których używam, są, są odpowiednie. Drugi raz bym na pewno zrobił to lepiej, tylko pytanie, czy w ogóle bym robił to drugi raz. Bo to jest też bardzo, bardzo dobre pytanie. Mm. Ja myślę, że nie. Że po tych doświadczeniach i przy tym, jakie są ceny przede wszystkim tych szmaciaków, czyli takich namiotów z miękkim dachem, gdzie można je kupić już za chyba trzy czy cztery tysiące, e, no to moim zdaniem już trochę bez sensu jest konstrukcja jakby własna tego namiotu, bo ilość pracy, którą trzeba włożyć, jest przeogromna.
No, coś koło tego.
No i koszty też nie są małe. Ja pamiętam, że wtedy chyba zapłaciłem coś koło dwóch tysięcy złotych za, za materiały.
To było dziewięć lat temu, to biorąc pod uwagę, ile materiał kosztuje teraz, no to myślę, że spokojnie można by potroić tę kwotę i mieć naprawdę spoko namiot.
No nie wiem, nie wiem jaka to by byłaby cena, ale przy dzisiejszych jakby kosztu, kosztach aluminium, no to na pewno wyspawanie takiej ramy, no to, to byłaby bardzo dużo pieniędzy.
No i mówiąc też o jakby koszcie samego waszego czasu pracy. Ja chciałam tylko dodać, że mieliśmy jeszcze wentylatorek w tym namiocie. Mateusz, biorąc pod uwagę jakby to, że w namiocie jakby robiło się dosyć szybko gorąco, a my lubiliśmy spać do późna, <laughs> tak naprawdę zainstalował taki wentylator z czujnikiem temperatury, który się załączał przy określonej temperaturze i trochę jakby dawał nam takiego, powiedziałabym, przewiewu. Zdemontowaliśmy to, bo to się po prostu no generalnie aż tak super nie sprawdzało i nie było takiej, wiecie, orzeźwiająca bryza na twarzy <laughs> rano, kiedy jest gorąco w namiocie, więc stwierdziliśmy, że po prostu jakby no nie ma sensu posiadanie takiego gadżetu. Ja jeszcze tylko dodam, że pojawiły się również e, takie magnesy, by te, e, by te poły jakby nie latały na wietrze i te magnesy świetnie się sprawdzają, bo one są bardzo mocne i nawet dzisiaj, kiedy mega wiało w nocy, jakby ta szmata nie odrywała się i nie jakby trzepotała tak mocno na wietrze.
Po prostu te rzepy, które trzymały jakby początkowo e, tą, te, te poły zewnętrzne, one po prostu się zużyły i już nie są tak silne, więc żeby to e, jakby naprawić te skutki nietrzymania tych, tych rzepów, po prostu zrobiłem takie magnesy i, i jakoś, jakoś się to sprawdza.
W kwestii jakby siłowników, które podnoszą cało, cały ten dach do góry, to jest też skomplikowana sprawa, ponieważ zainstalowałem tam najpierw teleskopy no, od jakiegoś kombiaka, od klapy bagażnika, miały czterysta pięćdziesiąt newtonów i były za mocne zdecydowanie. Jeden z nich się zepsuł, więc postanowiłem wymienić wszystkie cztery i zamontowałem z jakiegoś innego samochodu, ale już nie pamiętam ile, bo nie jest napisane tutaj, ale to jest chyba trzysta newtonów albo dwieście osiemdziesiąt i powiem wam, że one są piekielnie mocne. W sensie, żeby złożyć ten namiot, trzeba włożyć bardzo dużo siły. Nie da się zrobić tego samemu. Dwie osoby muszą być jakby po dwóch stronach i naraz ściągać jakby najpierw tylnią część namiotu, a później przednią, żeby to po prostu ściągnąć na dół. Ma to swoje zalety, że niezależnie od tego, jak silny jest wiatr, to ta konstrukcja jest sztywna i się nie złoży. No ale potrzebne jest, są dwie osoby, żeby ten namiot zamknąć. Samotne wycieczki z tym namiotem, no, nie należą do najprostszych, przynajmniej w kontekście jakby składania. Bo rozkładanie super. Wystarczy odpiąć tutaj te zaczepy, które są zrobione z, e, no, z zaczepów takich, wiecie, w, z nart, nie z nart, tylko z butów narciarskich, z takich starych, oldschoolowych butów narciarskich i to działa. Z sześciu takich zaczepów, tylko jeden na razie się uszkodził, <laughs> trzeba go wymienić, ale cała reszta działa i ma się dobrze. Ale wieje. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo mi w uszach tak świszczy, że sam nie słyszę, co mówię.
Dla mnie to jest niesamowite, że w ogóle Mateusz coś takiego zrobił sam, że, na to, że on to wymyślił, że on to skonstruował, że w ogóle co tam się musiało zadziać w tej wyobraźni i jak to, te wyliczenia wszystkie musiały zostać przeprowadzone, żeby ten namiot z nami jeździł. I tak naprawdę ten namiot, to, że go sam Mateusz stworzył, e, przyczyniło się do tego, że poznaliśmy bardzo dużo ludzi, którzy byli ciekawi poznać historię tego namiotu, e, zobaczyć, jak on wygląda w środku, bo ten namiot jeździł na kilku samochodach. Jeździł na Oplu Vectrze typu A osiemdziesiątego dziewiątego roku, to był twój pierwszy samochód.
Tego.
Potem jeździł na Oplu Vectrze typu C przez chwilę, na samochodzie mojego taty. E, później jeździł na Fordzie, czyli jakby kolejnym samochodzie Mateusza. Przez chwilę jeździł na Subaru Foresterze, <laughs> więc jakby gdzie on nie był. I na końcu wylądował na tej terenówce. Już z tego względu, że po prostu nasze podróżowanie się troszeczkę zmieniło. Namiot łopocze <laughs> na wietrze. Ale myślę, że i tak nie jest źle, że jak ludzie opowiadają, że nie są w stanie spać w swoich szmaciakach przez to, że jest wiatr i tam wszystko jakby się rusza, to To u nas jakby jest tylko, były dosłownie może cztery takie noce, w tym trzy na Helu, gdzie mieliśmy super warun do surfowania, ale niestety do spania tak średnio, bo wszystko chodziło. Ale jak widzicie, konstrukcja nie chodzi, chodzą tylko, chodzi tylko materiał, no nie? I to też dlatego, że on się po prostu już rozciągnął i pracuje trochę bardziej. No i dzisiaj się nie wyspaliśmy w nocy, bo dzisiaj naprawdę mocno wiało. I to słychać też bardziej niż jak się jest na dole. <laughs> A właśnie, i <clears throat> jedyny minus takiego namiotu dachowego, jak się śpi na dachu i na przykład ma się taki samochód, gdzie każdy ruch jest odczuwalny, no to jakby to powiedzieć, pewne zbliżenia <laughs> mogą być widoczne. A i a propos spania w namiocie, jak właśnie jest tak zimno, to okazało się, że grzanie jest super, no bo grzeje od, od, od dołu, natomiast e, jak się ma taki letni <laughs> śpiwór jak mój i trochę szkoda hajsu, <laughs> żeby kupić sobie taki gruby jak ma Mateusz, no to e, ja na przykład ubieram dres, ubieram e, oczywiście grubą bluzę i koniecznie, ale to koniecznie skarpetki wełniane, najlepiej ręcznie dziergane, e, z wełny sto procent, bo one wtedy super grzeją stópki, a jak są stópki zimne, to jest noc nieprzespana, więc stópki muszą być ciepłe. I termoforek. I termoforek to jest coś, za co dziękuję Damianowi i Natalii, bo oni e, <laughs> jakby uzmysłowili mi, że jeszcze są termofory, więc termoforek tutaj, jeszcze kocyk i jest super cieplutko w nocy. I dzisiaj to się, słuchajcie, nawet spociłam, tak mi było gorąco tutaj.
Pa!
<laughs> No to kończymy <laughs> z wnętrza naszego namiotu. <laughs> Do widzenia. <laughs>
No już idźcie sobie, skończyliśmy, no już.
No, już to nic więcej nie zobaczycie.
Wyłączać tego YouTube'a i do roboty. <laughs>
<laughs> Iść zrobić swój namiot.
Mm, no, albo kupić i planować e, podróże.
No. Wycieczki.